Witajcie moi kochani najdrożsi w moim najnowszym filmiku. Chciałam Wam powiedzieć, że świat cztery D, który jest wewnątrz nas, czyli w sercu i w głowie, może tak uspokoić naprawdę wewnętrznie i czuć tą spójność z Twoim pragnieniem i z Twoim marzeniem, że to jest sztos, jak to działa. Ludzie, niektórzy nieświadomi, powiedzą, że to jest kontrowersyjny temat dla, dla, dla nich, że to jest... nie działa, a to działa wszystko. To naprawdę wszystko działa. Bo jesteśmy wszyscy energią, jesteśmy materią energii. I wszystko to działa. I miałam właśnie dzisiaj takie objawy stanu niezdrowia, ja to tak nazywam. Eee, ale wewnętrznie też wiem, że jestem, że jestem już zdrowa, że nie mam żadnych objawów. I wiem, że to mi się urzeczywistni, bo taka jest moje wnętrze, a to, co jest w moim wnętrzu, to jest prawdą, która się urzeczywistnia w świecie zewnętrznym w właściwym czasie. No i e, miałam te objawy dzisiaj, ale wszedłam na pewien filmik, który sama kreowałam swoją wizję i to wszystko. <laughs> I ten filmik mi się ukazał właśnie krótko po objawach. <laughs> I e, tak po prostu się objawił mi ten filmik. Nie szukałam nic, po prostu sam przyszedł. I e, od razu uspokoiłam się, uspokoiłam się, uspokoiłam się wewnętrznie, weszłam w mój świat cztery D i od razu objawy znikły. <laughs> Um, także to działa cudo naprawdę. Więc um, to jest mega, jak Bóg działa w naszym życiu i jak Pan Bóg kieruje wszystkim. I oczywiście dał nam taką moc kreowania swojej rzeczywistości na własnych zasadach, tak jak my to chcemy, że to jest mega sztos, mega sztos. Um, I wiadomo, że gdy zaufamy Panu Bogu, to wtedy On wszystko nam spełni i On, On nas tak poprowadzi w życiu, że nawet nie wyobrażamy sobie, jak to może się potoczyć w najlepszy dla nas sposób.
A jeżeli mamy myśleć, to wiadomo, że te rzeczy, które chcemy wykreować, a nie te rzeczy, które nam szkodzą. <laughs> Więc to jest bez sensu. Po co chcesz sobie sam szkodzić, czy sama szkodzić, jak można kreować sobie co chcesz. Więc um, chciałam tylko to powiedzieć, że Twoje wnętrze działa cuda. Twoje wnętrze, nie to, co na zewnątrz. To, co na zewnątrz, jest plastyczne i jest nieważne. <laughs> Najważniejsze jest to, co jest w Twoim wnętrzu i jaką Ty prawdę przyjmujesz każdego dnia, aż Ci się urzeczywistni. Więc wiem, że osiągniecie też sukces w tym wszystkim, co chcecie. Co zamierzasz, tak Wam się stanie, a światło nad Wami zabłyśnie. Tak też jest w Biblii napisane. Według Waszej wiary Wam się stanie. Więc trzymajcie się, kochani, i nigdy się nie poddawajcie. Nigdy. Zawsze trzymajcie się tego, czego chcecie. No, pozdrawiam, pa.